Witajcie. Ten film um, będzie mówił o językach obcych. Będzie on stanowił część, a właściwie taki główny film, główny wstęp, wstęp do playlisty na YouTube um, Języki obce, myślnik autorskie. I chcę teraz przedstawić Wam, jaka jest, na czym polega w ogóle ta nasza gra językowa, o której już mówiłam w wielu innych filmach, między innymi w filmie o edukacji alternatywnej po mojemu. Ten film jest tutaj załączony na tej playliście. No właśnie. Jak to jest z tymi językami obcymi? Na czym to polega? Moje podejście do języków obcych wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, z moich osobistych e, doświadczeń życiowych. E, ja od dzieciństwa miałam bardzo silną potrzebę e, bawienia się słowami. Obrazy były też ważne, przede wszystkim, ale słowami. E, I to było coś tak silnego. Ja chyba jakby to jest, musiał być jeden z moich celów życiowych jako duszy, po to weszłam tutaj, bo tego nic nie stłumiło. Zawsze się bawiłam słowami, pisałam, tworzyłam wiersze, opowiadania, bawiłam się w teatr i tworzyłam języki, własne języki, dodawanie sylab, przestawianie liter, sylab, tworzenie zupełnie nowych i wciągałam w to inne dzieci, swojego brata przede wszystkim, ale też kuzynów. Tworzyłam zabawy, tak? To było takie bardzo, taki element kreatywny, bardzo u mnie silny. Potem to oczywiście, czy oczywiście, nie oczywiście, ale jednak było tak, że szkoła to nieźle stłumiła. Było, byłam, czułam się oceniana, było mi bardzo trudno. Do tego dochodziły może jakieś tam problemy rodzinne i, i niskie poczucie mojej wartości, ale czy i samoocena niska, ale to zostało stłumione i ja przestałam wierzyć w swoje umiejętności językowe i było mi bardzo ciężko się z tego jakby ocknąć i odnaleźć z, tą swoją tożsamość językową. Zabrało mi to wiele lat. W szkole miałam właściwie rosyjski i miałam wspaniałą panią na początku, ale potem jak doszedł angielski, to się zrobiło y, trudniej. Angielski był dla mnie językiem takim y, trudniejszym. Y, ze względu na wymowę. Też jakby problemy moje z wymową R, tak, ja nie mówię R polskiego. Chodziłam do logopedy, wstydziłam się tego. To mi bardzo dużo rzeczy utrudniało. W każdym razie bardzo długo miałam takie przekonanie, że ja jestem kiepska z tych języków, nie mogę się nauczyć. Miałam blokadę, po prostu ten mój potencjał został tak przyklapnięty. Ale ponieważ to była bardzo silna tendencja mojej duszy, bo ja wiem, że to jest jeden z moich celów, jakby ja po to tu przyszłam na ten świat, żeby uczyć języków i e, słowo język, tak? E, poza, no tak, jakby edukacja moja się głównie opiera na tym, edukacja moich dzieci. To, to nie było tak łatwo stłumić. Zostało to przytłumione, przytłumione, ale ja bardzo chciałam się uczyć. I w pewnym momencie pojawił się francuski i ja znalazłam sposób na, na, na siebie, tak, jak się tego języka nauczyć. Zaczęłam szukać wiedzy na ten temat i zaczęłam chodzić do Instytutu Francuskiego i zaczęłam się uczyć francuskiego. I dowiedziałam się tak doświadczalnie również, bo internetu jeszcze wtedy nie było, a potem nie miałam do niego dostępu, ale czytałam też sporo, bo to był okres studiów, o tym, o mózgu, o języku i zrozumiałam, że tak naprawdę jest trochę też inna metoda uczenia się języka niż ta szkolna. I ja wtedy odkryłam bardzo wcześnie to, co też wrzucam tutaj na oddzielną playlistę, języki obce, myślnik podstawy. Zajrzyjcie tam, to jest o tym, jak się dzieci tak naprawdę uczą własnego swojego języka. I ja zrozumiałam, że obcego języka też się tak powinno uczyć i wtedy jest najłatwiej i najprościej, nie ma żadnych blokad. I dobrze, żeby to było do siódmego roku życia. No, mi się to nie udało, bo zaczęłam się uczyć języków na serio później, aczkolwiek do siódmego roku życia ja się bawiłam słowem, więc mi to bardzo pomogło. W każdym razie odkryłam tą imersję bardzo, bardzo wcześnie, zanim jeszcze to się stało takie popularne i zanim zaczęto wprowadzać angielski do przedszkoli i żłobków. I zrozumiałam, że język nie może być tylko gramatyką i składaniem mechanicznym zdań. To musi być związane z kulturą, to musi być osadzone w tej właśnie danej kulturze, to musi być osadzone w, jakby w dźwiękach, muzyce, muszą być multimedia i musi być kontakt z człowiekiem, bo wtedy to jest naturalne. Ja w końcu wyjechałam do Francji, przerwałam studia, wyjechałam do Francji i stwierdziłam, że najbardziej to chcę się po prostu uczyć języka, a wszystko inne jest mniej ważne. I tak się zaczęła ta moja historia.
Ale moja historia życiowa to już jakby inna <laughs> sprawa. Natomiast w oparciu na tych doświadczeniach, opierając się na tych doświadczeniach, jak urodziło się moje pierwsze dziecko, ja zaczęłam je od urodzenia uczyć w ten sposób. Nawet jeszcze w brzuchu, bo byłam nauczycielką przecież. Ono było wystawione po prostu na dźwięki języka angielskiego i francuskiego, bo ja cały czas słuchałam tych piosenek, cały czas uczyłam, a potem jak się urodziło, to stwierdziłam, że zrobię grę językową, która polega na tym, że jest taki miks, łączy się wiele elementów. Ważne są, ważne jest to, żeby dziecko było bardzo wystawione na te języki obce, żeby to było od początku jego życia. I co to znaczy? To znaczy, że ma być immersja, to znaczy, że należy do niego mówić w tym języku, czytać mu książeczki. Nie znaczy, ja nie uważam też, że tylko. Nie, książeczki czytaliśmy w różnych językach, po polsku oczywiście również. Czytać mu książeczki, słuchać piosenek, oglądać filmiki krótkie, nie, nie, nie żeby siedział przed telewizją, zresztą nie mamy telewizji. Um, um, I oprócz tego takie krótkie lekcje. I ja od początku, no od, od powiedzmy roku życia, czy dwóch lat właściwie, zaczęłam robić takie króciutkie lekcje łazienkowe, a potem już takie normalne, na zasadzie zabawy. Tak jak teraz się uczy języka dzieci małe w przedszkolach na przykład, tak? Czyli po prostu dziecko jest osłuchane z jakimiś piosenkami, a potem my, tak jak Helen Doron, to jest ta metoda mniej więcej, to pokazuje, a potem pokazujemy mu jakiś przedmiot, nazywamy mu ten przedmiot, mówimy jakiś wierszyk i jemu się to łączy. Synapsy, to, tam robią mu się połączenia w mózgu, bo ono coś tam słyszało, potem ja to słowo powtarzam, te zdania powtarzam i ona ma w tym momencie słowo i obraz, tak? I ma pełny full picture, tak? Jemu to się łączy, robią się połączenia i, i w ten sposób bardzo szybko się uczy e, dziecko. E, ale właśnie musi być ta immersja, musi być mówienie, muszą być książeczki, multimedia e, i takie lekcje. E, Im dziecko jest starsze, tym te lekcje mogą się wydłużać. E, w mojej koncepcji jest tak, że mały dwulatek ma lekcje raz dziennie, dwadzieścia minut, to jest zależnie od dnia, bo to jest edukacja wszystko pozaszkolna, ale to nigdy nie jest sztywne. Patrzę na dziecko, na jego humor i co tam będziemy robić właściwie, wyciąga z skrzynki co chce, jest jakiś jeden temat mniej więcej. Starsze dziecko dwa razy dziennie, rano i po południu, i bardziej trzymamy się tu już Od momentu, kiedy on zaczął czytać i pisać, czyli dosyć wcześnie, sześć lat, potem siedem, książki. Jest oddzielna część lekcji, tylko tak samo, taka sama zabawa jak z małym. Prawie dokładnie ta sama, tylko jakby na większym, wyższym trochę etapie, poziomie, a oddzielnie jest książka. Nie jest tak, że ja robię takie lekcje szkolne, gdzie jest tylko, są tylko książki. Nie, te książki są zazwyczaj po południu, jako część lekcji, ale większość to musi być zabawa. To muszą być gry, to muszą być ruchowe, musi być element wszystkiego. Słuchanie, mówienie, yy, albo jest w grupie, albo nie, albo jest sam. Yy, może być nawet ze swoim młodszym bratem, <laughs> o, o sześć lat młodszym, yy, ale jest jakaś interakcja. Yy, są gry, są, yy, są piosenki, jest słuchanie, jest czytanie, jest mówienie. Muszą być wszystkie elementy po prostu. Yy, pod koniec roku, jeżeli ten język jest językiem na egzaminie, to ja mniej więcej sprawdzam, tak, czy wszystkie, powiedzmy tam rzeczy, które on musi umieć, pamięta, tak, jakoś odświeżam wiedzę, ale zazwyczaj to jest tak, że po prostu on to po prostu umie. Nie musimy się uczyć do egzaminu, bo umiał to już rok temu, powiedzmy, czy dwa. Więc to nauczanie to jest po prostu nauczanie języka, tak aby się nim posługiwać, aby nim mówić, to ma być komunikacja i aby zrozumieć też kulturę, wszystko jest w kulturze, tak? Jest tym otoczone, mówimy o tym, jak o różnych krajach. Dodatkowo jak robiłam półkolonie, a teraz robimy na zasadzie takich projektów, robimy takie jakby podróżowanie do różnych krajów i po prostu poznajemy, na przykład co jedzą Francuzi, tak? Albo jakie są tam święta we Francji albo w Anglii narodowe. Tego typu rzeczy. To jest bardzo po macoszemu traktowane normalnie w szkole. Zazwyczaj te lekcje się omija. A to jest bardzo ważne. To jest główny motywator nauki języka. Tak, to jak gdyby sama metoda nauki, natomiast y, cała koncepcja jest jeszcze szerzej oparta na takim szkielecie dni. Dzień, tydzień ma siedem dni. Ja zdecydowałam, że y, małe dziecko, dwulatek do, do sześciu lat będzie miało dwa języki. I tak miał moje starszy, i tak ma teraz mój młodszy, angielski i francuski równocześnie, tak, wprowadzane, ponieważ ja uważam, że e, trzeba wykorzystać to, że aparat mowy jeszcze nie jest tak dokładnie ukształtowany, a mózg, <laughs> prawda, jest otwarty całkowicie, to jest jeszcze cały czas przyjmowanie języka na zasadzie imersji, tak samo jak, jak e, znaczy przy, na takiej zasadzie wchłaniania, tak samo jak się uczy e, języka własnego. Bardzo podobna zasada jest wtedy przyjmowania języka obcego. E, I akcent potem będzie dużo lepszy niż u dziecka po siódmym roku życia. I um, Większe zrozumienie, dużo szybciej to załapie, jakby szybciej wejdzie w duże jakby teksty, duże słuchania, więcej będzie szybciej rozumiał, nie będzie go to przerażać. Czyli wymowa i akcent i, i po prostu szybciej będzie ten język potem wchłaniać, nawet te trudniejsze słowa, trudniejsze teksty. Um, więc dlatego, dlatego te, te dwa języki. Ale przede wszystkim dwa języki, dlatego że aparat mowy, tak? Dla, bardzo zależało mi na francuskim, to jest bardzo trudny, jest dużo samogłosek i wymowa jest trudna, yy, i angielskim. I, I mój starszy syn potrafi bardzo ładnie mówić, ma ładny akcent i ładnie wymawia głoski. Nawet właściwie można powiedzieć, że lepiej ode mnie, <laughs> tak? Bo ja się uczyłam dopiero tego jako, jako nastolatka. Chociaż mam zdolności językowe, ale wielu rzeczy, no mam akcent. Natomiast to dlaczego jakby dwa języki, bo potem jakby kolejne, dlaczego te kolejne dwa? Dlaczego właśnie właściwie uczy się czterech języków? A to dlatego, że rosyjski bardzo chciał, bo jego babcia pochodzi z, jest rosyjskojęzyczna, po prostu u niej telewizja rosyjska cały czas leci. Tata też zna rosyjski. Wiedział, że ja się uczyłam rosyjskiego i tak jakoś pociągało. Poza tym myślę, że po prostu ma taką, ma to gdzieś nie w genach, ale w poprzednich wcieleniach, to jest jakaś taka miłość do tego języka, więc ma ochotę, ale na przykład buntuje się na pisanie i praktycznie tego pisania nie robimy, ale bardzo dużo umie. Uczymy się, właściwie te dwa dodatkowe języki są głównie na zasadzie zabawy. Książka jest, ale jesteśmy, tkwimy cały czas praktycznie na pierwszym rozdziale, bo ja tu nie naciskam. Ważne jest dla mnie, żeby była jakaś znajomość. Potem sobie jako starsze dziecko wszystko się nauczy, jak będzie chciało. Ale jeżeli by teraz wyjechał do Rosji, to, to prawdopodobnie się porozumie na takim podstawowym poziomie. A na pewno zrozumie dzieci z piaskownicy czy, czy z boiska. E, hiszpański. Hiszpański to dlatego, że ja się uczę hiszpańskiego. E, uczę dzieci takim na zupełnie jakby bardzo podstawowym poziomie, ale e, uczę się sama i to było na zasadzie, że to było, nie dało się inaczej. Dziecko po prostu, tak jak jest, jesteśmy dużo razem, słyszy ten język. Więc ja uznałam, że skoro go już słyszy, to niech też trochę pozna. I to było na zasadzie zarażania entuzjazmem. Tak jak a, Understand mówi, że dzieci najszybciej się uczą od rodziców, ich właśnie wchodzą w ich pasję, bo zarażają się entuzjazmem. No ja w ten sposób uczę swoje dzieci, bo zarażam ich entuzjazmem, poza całą też koncepcją, ale hiszpańskiego w ten sposób uczę. Po prostu e, e, jego to ciekawi, bo mnie to ciekawi. I ponieważ ja, to, ja uwielbiam ten język, e, to, e, to on też dlatego chciał się uczyć. I zaczął mi towarzyszyć, ale to też jest na zasadzie bardziej zabawy. Dla dziecka, które już uczy się dwa, dwóch języków, kolejne dwa języki są właściwie niewielkim problemem, jeżeli się nie naciska na robienie książki za bardzo. To jest na zasadzie po prostu um, piosenek, e, jakichś oglądania filmów i tak bardzo dużo się uczy. Mimochodem po prostu, bo zna już dwa, jeden zna nieźle, drugi jest, tak, to kolejne języki to jest już na zasadzie taka komparatystyka, tak, to jemu się kolejne tylko szufladki otwierają, cegiełki dokładają do tego, co już ma. Te języki jednak są, no wiele słów jednak jest po, podobnych, a gramatyka i te rzeczy, no to to po prostu jakby podobne schematy. I on może korzystać z tych, które już nabył wcześniej na innych językach. Natomiast cała ta koncepcja dni polega na tym, że ja uznałam, że trzeba uniknąć chaosu w jakiś sposób. I to zanurzenie w języku jest najlepsze wtedy, kiedy to trwa od wschodu do zachodu. Po prostu. Tak łatwiej jest to rozdzielić i łatwiej jest przejść do innego etapu, tak? Więc mamy tak, że to może być zmienne z roku danego roku szkolnego na kolejny rok szkolny, ale zawsze w danym roku szkolnym i czasami potem ciągniemy to w wakacje, mamy dwa dni francuskie, dwa dni angielskie, jeden hiszpański i zwykle jeden rosyjski, a w niedzielę to już robimy co chcemy. To jest na tej zasadzie, ale to jest tak, że jakby od rana nastawiamy się na dany język i on się przewija przez cały dzień. Nawet jeżeli część dnia nas nie ma, to mimo wszystko on jest obecny. Ja mam nawet płyty z piosenkami, jakimiś e, nawet dorosłymi słuchaniami języka e, w samochodzie, bo uznałam, że to po prostu musi być obecne. I myślę, że powiedziałam już wszystko. Taka jest moja koncepcja. Do tego oczywiście zapraszam do obejrzenia filmu. Ja go podłączę tutaj, będzie na, na końcu e, link e, do filmu o podróżowaniu z dziećmi za granicą, za granicę.
To jest dopełnienie mojej koncepcji. Ja do tej pory podróżowałam sama, nie miałam możliwości wyjechać z dziećmi za granicę, ale chcę, żeby ta koncepcja, ten projekt się wreszcie zrealizował i do tego dążę. Zapraszam do obejrzenia tego filmu. Chodzi o to, aby ciągnąć ten, ten rozwój językowy również w wakacje i aby przez dłużej niż tydzień, tak? Czyli na przykład miesiąc wyjechać za granicę i być i żyć w tym kraju, tak? Czyli takie podróżowanie. Albo stacjonarne mieszkanie w jednym miejscu z rodziną obcojęzyczną i kontakt z językiem obcym. Nie w hotelu, tylko z ludźmi rzeczywiście tam mieszkającymi. I to jest dopełnienie tej mojej koncepcji językowej, edukacji językowej moich dzieci. I polecam, ktokolwiek ma takie możliwości albo chce sobie otworzyć takie możliwości, to polecam inspirowanie się tym. Koncepcja jest dosyć spójna, ale oczywiście każdy ma własną wizję i własne marzenia. Ja mam takie. I taką mam wizję. I to realizuję konsekwentnie. Konsekwencja jest e, e, może nie kluczem, ale jedną z ważniejszych elementów w ogóle w nauce dziecka. Pozdrawiam.